Siemano widzowie, witam was w... Siemano widzowie, witam was w dziewiętnastym odcinku serii Sprawy Gangów. No co, trafiliśmy do więzienia. <clears throat> Niestety.
Ja, panowie.
Dzień dobry, moje...
Dzień dobry.
Aż wiesz, a weź spieprzaj.
Wódka. Wódka.
Jak się do, do mnie odezwałeś?
Wódka.
Już na
Jeszcze
Dajemy sobie.
spokojnie.
raz to powiedz.
No ale co?
Zapraszamy na obiadek.
Powiedz
Nie, co, uszka
Na śniadanko.
jeszcze raz to.
już ten? Uszka już nie domagają? No, wsadzę tą pałę w, du w dupę. Jak ci przypierdolę, to się poskładasz od razu, więc... Idźcie tą pałą zadowol w kiblu.
Nie ma dzisiaj ob- śniadania, obiadu i kolacji.
No dobra, i tak gówno serwujecie.
Gównem to ty będziesz i jesteś.
Proszę akurat burgera. Jeszcze burgera.
Dziękuję.
Mówi gościu, który jest kurwa w kagańcu.
Mówi to gościu, który człowieku ma dożywocie.
Kto kolejny?
Nie dożywa się.
<coughs>
Daj byle co.
No więc widzowie co? Wybaczcie, jakby czasami kaszlał na nagraniu, ale chory jestem trochę, więc <clears throat> wybaczcie.
I wyszedł.
Uff. Po ostatnim jeszcze nie, nie umyli nawet krwi.
A tu często się takie coś, jakby nie wiem.
I za często.
O fuck.
Ej. Mało tych więźniów.
Właśnie kilku więźniów jest y, y, właśnie na y, oddziale, bo im rozwalili nosy.
A. A, chyba tak.
Tam chyba jest... Widzisz tamtego, to chyba jest naczelnik.
O.
No.
Ciekawe. Nie wiem.
Wygląda jak pewna grupa społeczna.
Pier- Pierwszy dzień tutaj jestem, więc...
Zauważyłem. No.
A ty ile tutaj jesteś?
Już będzie dwa lata.
O, doświadczony.
Dwa lata z trzydziestu.
O.
No. Trochę. No trochę już było. A ty co się patrzysz, w mordę chcesz?
A ty chcesz?
No nie wiem, już nawet po, nawet po jednym nie umiecie posprzątać, więc...
A wiesz, po tobie też możemy jej posprzątać.
No.
Tylko pytanie, czy tobie się chce leżeć na stole.
Już połowa leży, nie chce mi się leżeć z tymi idiotami, którzy mają niewyparzoną mordę.
No to lepiej bądź mili. Bądź miła, albo się...
Dobry.
Ja po prostu wiem, kiedy mordę zamknąć.
Cześć.
Siwy w formie.
Siwy dzisiaj agresywny, najebie was. Jak go wkurwicie.
Niestety siwego się tu już nikt nie boi.
Ja... Ja mam pytanie.
Oj, ja bym się bał nawet miejsc.
Czemu jeden ma kaganiec? Czemu jeden ma maskę? I czemu pan nie ma maski?
No my jesteśmy tutaj.
Pomogę.
No my jesteśmy tajnikami, a oni.
A czemu masz długie siwe włosy i masz rękawiczki na rękach?
Jeś... No bo nie wiem, no bo nie wiem, rękawiczki mi po robocie zostali.
I masz buty Nike'a?
Zostawili mi rękawiczkę po
A czemu jesteś...
Dobrze.
robocie.
Najedzeni? Najedzeni?
Czemu jesteś biały?
Tak.
To zapraszam za mną.
No tym świństwem, ale najedzeni, no.
Ustawić się za mną w rządku. Idź, a, idź, idź, idź przede mną.
Nie, nie źle w tym jest.
Idź, idź.
Se... Ale co
A na spacerniak się nie wchodziło tamtą stroną?
Chodź, ja wiem.
A, a, no to jest, ja pójdę po
No spacerem, to idziemy tu,
On jest tu pierwszy
tamtego.
wydawnie.
dzień.
Jestem dwa, la dwa lata tutaj i bardziej znam to więzienie, naprawdę.
Ale on jest pierwszy dzień.
Halo, halo. Pobudka. Budzimy się.
O. I pewnie po nim też.
No, to nieźle.
Tutaj jest wejście. Po tamtym pewnie też nie posprzątacie.
Już dzieci, bawcie się, już, elo.
O.
No, idziecie za mną dalej. Ładnie na siłkę idziecie.
No, n- mamy czas wolny na spacerniaku jesteśmy, więc możemy robić co chcemy.
Panowie. Panowie. Cardio, biegamy, biegamy, kółeczka robimy.
Siłkę idzie. Biegać.
Nie chce mi się.
Mamy czas wolny! Harmono- harmonogram se sprawdź.
Kółeczka za mną, zapraszam, zapraszam. Dzisiaj macie cardio wpisane. W dniu wolnym.
Nie mamy żadnego cardio, harmonogram
W sobo- w sobotę
Macie,
zapamiętałem na pamięć.
mamy.
macie cardio.
Śniadanie, czas wolny, później robota i yy, znowu czas wolny.
Nie, macie tak. Śniadanie, cardio, praca, czas wolny.
Dzisiaj się wysik.
Nie mamy żadnego cardio. Ty se nie wymyślaj, ja...
Macie.
Ty mi tutaj nic nie wciśniesz.
Nie?
I mamy czas wolny, więc możemy robić co chcemy.
Coś ci, coś ci do dupy mogę wcisnąć, jak chcesz.
No wy się
O.
Słuchasz się go.
zadowalacie razem w kiblu.
Słuchasz się go.
Co, bo jest pierwszy dzień i co?
Się miał dzisiaj.
No ale ładnie się słuchasz, to jest policja.
Ja przecież ład... ja przecież ładnie się słucham, tylko uświadamiam kolegi, koledze, że harmonogram nie działa, także może sobie wymyś...
Nie wiem, pyskujesz.
wymyśleć co chce.
To jest.
Działa.
Hm? No.
Widzę, że dzisiaj jesteś pyska... pyskaty.
Nie jestem pyskaty.
Ja nie pyskuję, ja... Czy ja pyskuję? Ja jedynie uświadamiam.
Tak.
I mówię prawdę.
Wszystko wiesz.
Nie pyskuję.
Zapraszam.
Jedyne kto tu mo... I wam tamten, i wam tamten y, majstruje przy, coś przy płocie, więc bym y, sprawdził.
Panowie, mówiliście, co będą robić dzisiaj już? Tłumaczyliście im?
Harmonogram znam na pamięć.
No
Jedynie,
No to dobrze
miało.
jedynie...
wie, że dzisiaj mamy pralnię.
No właśnie, właśnie nie chcia... Pamiętam, że p- jest praca, ale nie chcą nam powiedzieć, jaka praca. Tylko mówią jakieś cardio, cardio na czas wolny.
Dzisiaj robicie na pralni. Cardio jest na jutro.
No właśnie. Pamiętam ten harmonogram jak y, swoją kieszeń.
Teraz macie czas wolny, przyszykujcie się do roboty. Przyszy- przyszykujcie się do roboty, dzisiaj robicie na, pra- na pralni. Idźcie tam tego skójcie. Się chyba z bełta pod płotem.
Właśnie powiedziałem im, że majstruję coś przy mm, płocie.
Idźcie, idźcie, idźcie do niego, już. Już poszli.
Ja sobie poradzi.
Możemy skorzystać z, włos- z własnego wolnego czasu, czy będziecie nam zawracać dupy?
Poszli. Oczywiście, możecie skorzystać ile tylko chcecie.
No i super.
My tu nic nie chcemy oczywiście.
Wszyscy strażnicy myślą, że cwaniaki.
Co?
Myślą, że są cwani. Ale tu...
Kurwa, mi nie dadzą się wysikać nawet.
No jak, no jak masz kible, to się nie dadzą wysikać. Prosisz ładnie, czy mogę iść do toalety i cię tam prowadzą, a nie, że ty szczasz przy, przy płocie, który dosłownie jest zakazanym miejscem, bo mogą jeszcze uznać, że, że próbujesz uciec.
Aha.
A, jak dawno nie paliłem, Boże. Macie papieroska?
Ja nie.
Przemyśleliście co?
Ja nie mam.
Ach, cholera, muszę znowu do tego jednego typa się... Ach. Może w mojej skrytce coś zostało, ale nie wiem.
Prawie.
Dziś pralnia. Pralnia to akurat... Yy, to akurat jest spoko. Ale jak, jak czasami, no... Na jednej robocie, na takim jakby... No, takie jakby majsterkowanie, że tam coś trzeba robić, to... Jak coś źle zrobisz i będziesz kombinować, to mogą cię spałować i do karceru na dwa tygodnie wsadzić. Kamery są wszędzie.
O, widzę właśnie.
Drut kolczasty wszędzie. Co, dziw co dziwne, te schody, te schody tam są niby niepilnowane, ale zawsze, zawsze jak jedynie na jeden stopień, to nagle się tam mnóstwo zbiera strażników. Najpierw jeden, a później się rozmnażają jak walone bakterie.
A ty, bo ty jesteś trochę. Nie, jak tutaj przywozili wczoraj, to się pytałem tam policjanta, czy ktoś uciekł stąd, to powiedział, że ktoś wjechał na więzienie, jakaś taka grupa do odbicia, ale nie udało im się i że helikopter był, ale że helikopter został zastrzelony, więc...
No. Mm. Rele morele. Próbują jedynie cię nastraszyć. Ucieczka nie jest taka trudna, ale nikt nie ucieka, bo się boi. Mają niby tych snajperów, ale sprytny plan. No i nie macie. Ja nie uciekam, bo nie mam okazji. I nie mam po co. Jedynie jakby mi ktoś zapłacił, to bym miał po co.
A co tak, aż tak się posypało?
Ach, nawet nie gadaj. Wszyscy... W sumie, w sumie to niby tam jakieś przestępstwa robiłem, ale niektóre to mi wsypali tak dodatkowo.
Tak.
No, jeszcze byłem niewygodnym człowiekiem dla, jed... dla jednej osoby.
A ty? Ciebie jak tam?
Ja...
Ty!
Siwy, siwy, siwy.
No.
Chcesz mety?
Nie biorę takiego świństwa. Masz, masz jakieś papierosy?
No, no mam.
No, dobra. To chodź na boczek. Jak zawsze. Tyle ile co zawsze.
Ja wnikam. To chłop co chce sobie psuć zdrowie.
Właśnie. A ty ile siedzisz?
Ja jeszcze z jakieś dwadzieścia lat, bo napadłem na bank i ten.
O.
Jeszcze wystawili mnie ziomki.
Oj. Nieciekawe.
Jeszcze tam jakieś drobne kradzieże były. No siedzę tutaj z jakieś pięć lat tutaj siedzę.
A, no to doświadczony jesteś, no.
No trochę. Ty, a ty czemu się psu- sobie psujesz zdrowie?
No i po prostu nie mam po co żyć w sumie.
Hmm. Wiesz, ja jeszcze mam dwadzieścia lat przed sobą.
No.
I jakoś sobie nie psuję tego zdrowia.
Ja, ja jestem, ja jestem tutaj na trzydzieści lat. Nie, nie mam zamiaru tutaj siedzieć trzydzieści lat.
No, a już...
Pewnie się wyrwę po jakimś czasie.
No ja też, na pewno.
Ale nie mam okazji. To jest taki nieplanowany urlop. Musiałbym się skontaktować z jednym takim.
O, idzie strzelać.
I może by mi pomógł.
No, przyszedł. Co, już robota?
Chłopcy, robota,
A.
Ja pierdolę.
robota, idziemy pralnia.
Ja pierdzielę.
Nie podoba się? To możesz iść, możesz kible czyścić, jak ci się nie podoba, no wiesz, ja tam nie wybrzydzam.
E? Da.
Wiesz co, nie pierdol, bo czasem, bo jeden powiedział ja, pier, ja pierdolę i jego pierdolili, ale w inny sposób.
Gdzie ich zabierasz?
Wiem.
No, idziemy na pralnię.
A już?
Już.
No idź biały.
Nie pospieszaj mnie.
Idź.
A tu zawsze są tacy idioci jak zawsze, czy są jacyś nowi, którzy są mądrzejsi?
No dzisiaj ci bardziej upośledzeni wzięli nockę.
Właśnie widzę. Bo nawet nie mogą powiedzieć, co, na, co dziś do roboty mamy.
No bo nie znają terminarza na pamięć.
Tak. No. No ja jeszcze się nie nauczyłem terminalu.
Ja znam.
Waszego kurwa.
To powiedz cały nasz tydzień. W takim razie.
Coraz nowsi i coraz głupsi.
Może zaczniemy od tego, jaki dzisiaj mamy dzień tygodnia.
No tydzień.
Ja w sumie straciłem rachubę czasu, ty, ja jedynie pamiętam, y, jak to wygląda. Pamiętam, że w jeden dzień mamy jakiś dzień dziecka i raz, raz był jakiś dobry obiad. Chyba
Niedziela.
Kur...
raz, nie, dwa.
Mięso?
O, w ten dzień.
Pierwszego czerwca niedziela, co roku.
No.
A co wtedy dosta dostaliśmy? Już sam nie pamiętam.
Ciebie nie było.
E, w sumie strażnik, bo ja straciłem rachubę czasu. Ja myślę, ja myślę, że tu dwa lata spędziłem, a ile tak w sumie spędziłem?
Ty?
Bo... No.
Ty to już z pięć siedzisz.
Pięć siedem!
No.
Minęło mi to jak dwa.
A ja?
Ty, to jednak dwadzieścia pięć lat mi zostało.
A ty siedzisz pół roku.
Aha.
Dobra. Dobra, tak. Ty nowy będziesz pracował. Tutaj zostań.
Okej.
Wy obaj na pralki. Idziemy. Zapraszam.
Idź, idź. Ja zostanę.
Będziecie przewozili mu ubranka czyste. I macie to robić szybko, bo inaczej obiadku.
No.
Już lecę.
No, w sumie te gówno to nawet śniadanie mi wystarczy, ale obiad brzmi dobrze.
No.
Byś chciał, się mogę przynieść mój, ale nie wiem, czy zobaczą.
Brzmi dobrze.
Mm.
Brzmi dobrze.
Dobra.
Dobra, rób ta, rób ta.
Mhm. To ty rób, ty mu tutaj dodaj.
No tutaj masz wózeczek i prasuj, prasuj, składaj.
Okej.
I odnosisz tam, składasz ładnie. Pilnujcie, chłopcy.
Okej.
Dobrze. Dobrze.
Dobra, dobra. Wie co? <coughs> Zapraszam do opisu. Tam macie wszystkie linki do wszystkiego.
I się boli.
No i co widzę? Ciekawy.
No co? Pracować nie mogę, będzie się na mnie gapić.
Ten w tym to jest taki kozaczek, nie?
Zakochałeś się? Co, chcesz całusa? Chcesz całusa? No, no to chodź.
Coś tutaj próbuje
No to co? No.
kozaczyć.
No, co? Całus, co? Jaki? Co? Jebiemy się to? No. Dobra. No. Ukła... Tu, ja tutaj już układam łeczki ładnie, a co? Ty się ciągle na mnie patrzysz. To ja teraz wy... Co, jestem dla ciebie barmanem, co ja, co ja mam ci podać? Piwko jakieś? No widzisz, a ja... Ja jakbym miał, to bym mógł, tylko bym musiał skitrać. Jakby się dowiedzieli, jak się nie dowiedzieli, to... A ty co go
Oho.
Ła!
pałujesz? Idzie pracować, a ty mu pał... a ty mu pałą ten... Przez głowę.
Zostaw go.
Naprawdę, to... Ja ciebie, ciebie to znam, ten w kagańcu jakimś. Bo ty tutaj co, y, jesteś co jakiś czas na nocnej zmianie. Nawet ra... nie, nie na nocnej, na porannej. Na ranek jesteś co jakiś czas. Ale no póź... ale tak bardziej to wyglądasz mi tutaj, jakbyś był jakiś miesiąc dopiero.
Ciekawie.
Gdzie jest tamten kompatybilny strażnik? Na kawkę poszedł.
Tak, na kawka.
No.
Jak mówię, macie
To powiedz, że mam do niego jedną sprawę niezałatwioną.
Discorda naszego, kanał ekipowy, kanał Alcika, więc
No. Właśnie on jakoś mnie co chwila dotyka.
No,
A ty co?
nowy, niedawno to był, chyba już dopiero rok był, ale...
Nie bij mnie. Nie bij mnie. Nic nie zrobiłem. Nie. Nie, gorąco.
Hm.
Podziękuję. No ła. Robię ci całą robotę, a ty mnie jeszcze bijesz.
O, dobra.
Weź się człowiek ogarnij.
Dużo ci tego prania zostało?
No już skończyłem ostatnią minutę. Noszę i koniec.
To zrób.
No i co teraz?
No.
No, koniec.
No i masz koniec, no i tyle, no.
A.
Koniec. Czekajcie, idziemy się ustawić.
No.
Dobra, ładny rządek tutaj. Tu pod ścianą. Tu ładny...
Jaki rządek, Boże. To my, prześcieradła dodatkowe ten...
Tutaj. Przeszu... Przeszukaj go, nowy, przeszukaj.
Dobra.
Ich. Czy nic nie mają? O. Dzień dobry.
Dobra, gotowi?
Odwrócić się, ręce do góry.
E,
Yy, tak, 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 zaraz będą, tylko ich przeszukujemy, czy nic nie wzięli. Przypadkiem.
Każdy zacznie od tamtego
Dobra.
dodatkowe prześcieradło mieliśmy wziąć niby, co nie?
drugiego.
No, do celi jedno prześcieradło miało iść.
Szukuję cię.
Dobra, to jeden ma faktycznie.
Góra, dół.
Już. Tutaj tego drugiego.
Ty nic nie. I weź.
E, musi, y, tutaj ten nowy musi sobie nowe prześcieradło wziąć właśnie.
Uhuhu, co tutaj jest?
Ja już wziąłem.
A co, obszał?
No nie. Przecież wymiana prześcieradła.
Co? Co jest?
Co tutaj masz?
My nie będziemy, my nie będziemy dwa,
Co ja mam? Ja nic nie mam.
Kombinerki. Skąd to masz?
miesiąc w tym samym prześcieradle.
Dobra, w kagańcu i...
Ja nic nie mam. To mi ktoś podrzucił, musiał ktoś mi podrzucić.
E.
Kombinerki, znalazłem w, nie, w
Ej.
Co się stało?
niego kombinerki.
No to wyciągaj i odkładaj.
Ko, ej, kompatybilny strażniku,
No.
No.
bo mam do ciebie biznes.
Odsuń się. Już koniec.
No.
Wezmę.
Niezałatwiony biznes.
To
Dobra, to do kieszeni
Ej,
biznes, no.
może.
który... Co miał? Co miał tam biznes?
Kombinerki!
No.
Ciekawie się bawisz.
Ja.
No chodź, no wytłumaczysz, o co chodzi.
No. Chciałeś wymieniać?
Nie wiem, ja... Ała. Ała.
No uciekaj, no gdzie ty?
<coughs> Oho. Tam coś. Ale pewnie od zasilania tutaj.
Czekaj.
No. No i załatwione.
Załatwione.
No, pewien biznes.
Czy się... Co tam?
Jezu, organizacja.
No do, no i
Czy się...
Dobra, idziemy na spówkę. Dwóch z tyłu, jadę z przodu.
No ja idę z tyłu.
Ja też pójdę z tym.
No chyba już nie pójdę z przodu.
wreszcie obiad.
No.
A dziś to co lubię? Zupka.
Tylko, ma, tylko jaka zupa? Te gówno co zawsze, czy jakaś
Dziś.
Ty,
nowsza?
Dzisiaj gulaszyk.
czarny.
Uuu, gulasz.
Ty. Białe włosy.
Znowu znajdę w nim włos? Lub u- nawet jakieś
A masz
Białe włosy.
y, ucho szczura?
problemy? Masz problemy?
Nie, bo jakiś łysy gotowo, to nie znajdziesz włosa.
To czuję, że ten w kagańcu gotował.
Tak, chciałbyś.
Nie, to nie on. Dobra, kaganiec, idź wydawać. A gdzie się tamten zgubił?
Nie wiem.
Ja nie mogę.
No.
Tak średnio idzie tym strażnikom.
No. Ta... Tu są co, jak, co jakiś czas nowi.
Dobra, no to tak, dla ciebie. Proszę.
No, de, dewaj ten gulasz, no. Ty gówno.
No.
Dobra.
I już. I proszę dla ciebie specjalny.
A dzięki.
Z włosami.
A.
Nie jesz?
Ja nie muszę jeść.
No, a jem i co? Już zjadłem.
Czekaj, naszło.
No, wydane.
Po...
A co?
Powiem tak, jestem pod wrażeniem, nie znalazłem, nie znalazłem y, żadnej
No już było wydane, proszę.
No, wydaj mi, bo ten zgłoszę do kierownika.
cząstek szczura, ani
Tego co
Dobra,
jakiegoś innego
ja.
kagan, na robotę jechać.
zwierzęca.
No dobrze, no.
Na, już na robotę.
Na robotę jadymy.
A po, po obiedzie powinno się trochę odpocząć.
To podniecie w autobusie.
No dobra, jak się ktoś żyga, to się ktoś żyga.
Trudno.
To, to, to ja będę na pewno.
Będziecie musieli zlizywać.
Dzięki.
Dobra.
Się nie pobrać.
Ale pamiętaj, pamiętaj o tym, co mówiłem, dobra?
No.
No.
Czekaj, my cię zostawiamy na chwilę.
To już?
O, na przerwę, na przerwę idziemy.
Już idziemy?
Teraz idziemy, na robotę jedziemy, chodź to.
Przerw...
No jakaś robota.
Nawet przerwy nie można mieć.
Tego akurat nie potrafię w dniu przewidzieć, czy będziemy jechać od razu po obiedzie na robotę, czy będziemy mieli chwilę przerwy.
Czekajcie, ja wsiadam pierwszy, ja kieruję.
To jest... To jest taka ruletka.
Wy jesteście inni, naprawdę. Wsiadaj.
Ja wsiadać, panowie. Jeden. Dwa i...
No.
To co, śpiewamy coś?
No.
Chyba się pojebało.
Nie chce mi się.
Na pewno. Widziałem orła dzień.
Wszyscy.
Weź się zamknij, nie fałszuj już.
Dobrze, jak obstawiacie, gdzie dzisiaj jedziemy?
Coś chciał, żeby śpiewać. A dziś to y, farma kamieniołom, czy może jakieś ten ścieki?
Co tam?
No,
A co wy chcecie?
Mi tam obojętnie, bo, wszy bo wszystko mi to jedno w sumie teraz.
Dzisiaj coś cięższego.
W gównie się taplałem, w kamieniu też. W gównie też. W sumie podwójnie w gównie. Na farmie.
To gdzie jedziemy?
Dobra, nie musi się już chwalić, no.
A czemu podwójnie?
Ty się czekaj, chwalisz czy żalisz?
Nie, ja jedynie mówię.
Hmm.
Mi tam obojętnie, spytał...
I się chwali.
Spytał się, co, co byś... Spytałeś się, co byśmy chcieli. To mi to obojętnie.
No.
Bo ja już prawie wszędzie byłem.
Wreszcie można sobie przypieprzyć w łeb z cegły.
No już, to się...
Zapraszam.
Skąd się czterech nagle wzięło?
Ty.
A ten pewnie zasnął w autobusie. On się pojawił,
Tak.
Bagażniku jechał.
abracadabra to.
No, usnąłem.
Idziemy, idziemy, idziemy.
W bagażniku jechał.
Mamy zaklęcia?
Po ostatniej robocie ten.
Coś wziąłeś?
Dobra.
Tygodnia. Pod fotelem się schował.
Powiedz za, zaklęcie.
Teraz w tym, w tym momencie wszyscy wchodzą do środka i sobie biorą kask.
Zaklęcia.
Abracadabra.
Wszyscy zakładają sobie...
Ech, kurka.
Dobra. To tak, to ja biorę ty, tu dwa... Gdzie trzeci? Gdzie jest trzeci?
Tu.
Nie wiem.
Ten czarny.
Jest czwarty.
A.
O.
Czarny pewnie leży najebany w śmieciach.
Dobra, to więźniowie
Akurat?
Znaczy nie naje...
siadają do mnie, tutaj jedziemy tym.
W sumie nie najebany, tylko y, ktoś mu najebał pewnie.
O, o kurde.
Ty nie, ty jedziesz stąd.
Jak nie?
Gdzie tam ten policjant?
Ty nie, ty, ty z drugim.
On go goni, dobra.
A, dobra, wywalone.
Eee, czekaj, już jestem.
Siadaj.
Czekaj, pachołek.
Gdzie ty byłeś?
Dobra, wsiadaj do nas, wsiadaj do nas, chodź, chodź, wsiadaj do nas.
Ja?
Siadać.
Ta, ty.
Siadać.
No to wsiadam.
Pomóż mu wsiąść.
Bierzcie, bierzcie wy go i za nami.
Do tyłu.
Dobra, niech będzie u przodzie, na przodzie.
Dobra, niech tak.
Umiesz kierować?
To co dziś robimy, mój ulubiony strażniku?
Nie.
Mam nadzieję.
A dzisiaj będzie ee, dać beton.
Dobra, to uwaga! Jedziemy do zoo, zoo, zoo,
Naprawdę? Beton?
No, naprawdę.
jedziemy do zoo.
Moje ulubione, beton.
Żel, żel.
Sklep.
A ty to lubisz beton.
O,
Jeść.
No lubię.
no, on bardzo lubi. Ostatnią wiatr tu przyniosłem, to w pół
Ja kocham.
Dla, dlatego y, stąd się wzięła twoja krzy, y, ksywka cement.
minuty zjadł.
Przygazu.
Widać.
No. Nie dość, że półgłówek.
Takim czymś będziemy jeździć?
No downy.
Nie, chciał.
Na pewno nie...
No no, takim czymś bym se pojeździł.
Nie no, brzmi smacznie.
Dobra. I tutaj, o.
Ty, cement!
Co jest?
O, o ile zakład, że, mm, żebyś walił y, tamten ten... Tam, y, tamten...
Gruchę?
Nie. <laughs> O ile zakład, żebyś walił tamten żwir w tamtej ciężarówce, który jest.
Bo nikt się nie spodziewał.
Idziesz. Idź.
Nie będę chyba nic musiał mówić, nie?
Czemu ty, sko- gdzie ty znalazłeś w ogóle słuchawki?
Idziemy, idziemy, idziemy.
To, to, to są takie słuchawki specjalne, żeby ten... Zagłuszają ci mm, od mm,
Dobra.
To ja ci nic, ja nic nie słyszę.
dźwięki, więc...
Ja nic nie słyszę.
A ten... Ja pierdolę.
Potrzebuję...
Kogo potrzebujesz? Szefunciu.
Kur...
Masz tutaj do wyboru, do koloru.
No większość to jest czarnych, no.
Ja biorę
Ja jestem jedynie
Nie, ja
czarnego
biały.
jestem biały.
jednego. Ja biorę jednego czarnego.
Oni mają... Oni mają ten, y, środek, y, środek
Zapraszam. Ty słuchawkach.
Ale on jako jedyny ma czarne włosy, to biorę jego.
białych dłoni, żeby...
Ty słuchawkach zapraszam.
Dobra. Zrobimy tak. Za chwilę tutaj... Za chwilkę gdzieś tutaj będzie żarówa. Masz ją tu przywieźć, okej? Umiesz jeździć?
Ja umiem.
To ja?
Tak, ty.
No, no tak, jeździć umiem, no.
Przypilnować go?
Dobra. To za chwilę tam, tam gdzieś będzie ciężarówka, a ty, cement, masz wejść tam na górę dźwigu i, i nadzorować budowę.
No. Dobrze, tak jest. Szeregowy.
No. To czekajcie tu.
S- Wiem dlaczego cementa tam dajesz, bo cement już y, z takiego dźwi- dźwiga ten.
Czekajcie tu, ja wam ogarnę, ja wam ciężarówkę ogarnę.
Tak? To puścili go samego?
Mu naprawdę buldożer dali. Najgłupszemu dali buldożer.
Po co? Jego samego puścili? Cementa czego on tam ma?
No, cement jest za głupi na ucieczkę.
A, chyba że tak.